Buongiorno. Dzisiaj przy kawce omówimy sobie dziesięć największych błędów przy wyborze rekuperatora ściennego. Pierwsze to zły dobór wydajności. Jak sama nazwa wskazuje, nie można dobrać małego urządzenia do wielkiego pomieszczenia i odwrotnie. Zwiększa to koszty rekuperacji albo nie jest to po prostu efektywne. Drugi punkt to pomijanie poziomu hałasu. Wyobraź sobie, że masz taki rekuperator w sypialni. No nie wyśpisz się. Trzeci punkt to brak sprawdzenia efektywności odzysku ciepła. Nie oszczędzisz. A o co tu chodziło? O oszczędności. Punkt czwarty. Ignorowanie procesów filtracji. Nie sprawdziłeś, będziesz miał dalej pyłki, smog i różnego rodzaju pleśnie. Nie o to chodziło. Punkt piąty. Zaniedbanie energooszczędności. W dłuższym okresie czasu większe rachunki, brak zadowolenia. Szóste. Nieodpowiednie materiały. Źle dobrane materiały, żółknie, nie wygląda dobrze. Punkt siódmy. Brak uwzględnienia łatwości montażu. Miało być pięknie, a musisz przekuć połowę mieszkania, co powoduje większe koszty, a nie o to chodziło. Punkt ósmy. Źle przygotowane, źle wybrane miejsce montażu, co może powodować słabą efektywność tego urządzenia. Nie o to chodziło. Dziewiąte. Nieodpowiedni producent. Może mało znany, co powoduje słaby dostęp do części zamiennych, słaby dostęp do serwisu, tym samym zwiększa koszty eksploatacji. Punkt dziesiąty. Skupienie się na cenie. Niższa cena, producent się zwinął, nie ma serwisu, nie ma części, zwiększyliśmy koszty eksploatacji albo musimy wymienić na inny, znowu nowy. O to chodziło? Nie. Unikaj tych błędów, wybierając swój rekuperator. Kieruj się swoimi wyborami, swoją ciszą i swoim komfortem. Ciao.